Pojawił się nowy update w Polish Car Driving, dlatego dzisiaj go przetestujemy. Dzień dobry, tak, to jest, to jest mój skin. I ja tu zobaczyłem, że patrzcie, jak tu się zmieniło. Ja grałem niedawno, a radio sobie od razu schowam. E, mam kierownicę, dlatego będzie jeszcze ciekawiej. Em, o, tu się da przesuwać? Od kiedy? Dobra, dajmy tu. Dobra, to na chwilę chowamy. Em, a właśnie, zapomniałem się przywitać. Cześć, jest, e, z tej strony Jajko, witam na moim kanale. Subik, łapeczka. Mieszko Autos. Tu się da wejść? Nie, to jest tylko takie ten. Do serwisu. A, no dobra, zamknięte. Bo to są... Ja wam powiem genezę. Ym, to są takie dobre auta, że one się nie psują. Dlatego nie ma wejścia do serwisu. Ym, buy albo spawn. No dobra. Co tu się stanęło? Cars. Ja miałem B M K fajną, ale to się dziwnie zrobiło. To jest X. Hatsu Vivik. <laughs> Ja miałem E czterdzieści sześć, o właśnie. Nie, to A trzydzieści. Um, trzy trzy zero. Gdzie moja B M K? Nie gadaj. Nie gadaj, że oni mi usunęli moją B M K wspaniałą. E czterdzieści sześć. Ja miałem E czterdzieści sześć. Gdzie on? Czekaj. Jest jakiś posie-, o! Bo, a, tutaj. A, tu są jakieś auta inne. O właśnie, mamy Malucha, Opelka Vivaro, Insignię i B M K. Bierzemy B M K. No okej. To akurat tak jak było. Włączamy światła. Jak stąd wyjechać? Ym, tam jest wyjazd i tu jest wyjazd, dobra. Jedziemy. Mamy... Dobra, podobno są tuningi. Jedziemy od razu na tuning. Ja umiem w to grać, nie? Ja wiem, jak w to się gra. No właśnie tak. Pewnie dużo aut jest strasznie na tuningu. Auto Dudek. Dzień dobry. B M W przyjechało. Oj. W ogóle ja mam jeszcze Game Passa na indywidualkę w rejestracji i na tego, i na kolor. Ale widzę, że nie ma tu koloru zmiany. No ej. O.
O! Co tu się dzieje? Co się dzieje? Co się tu dzieje? No i co ja mam tu robić? No to jest zejście. Kto chce kanara? Nie ja. Ej, co tu się robi? A tu mam. A wy nie widzicie. O, a nie, dalej nie. Proszę bardzo, nie dziękuję. Paint, paint, no weźmy farbę, maluj. Custom, no dobra. Czy ja naprawdę muszę płacić pięć tysięcy? Dobra, czekajcie, ja mam w notatniku zapisaną. Um, proszę bardzo, wspaniały kolor. Polecam serdecznie, jeśli chcecie taką B M K. Od razu lepiej. Co, co, co? Ej, co jest? Czy to jest kolor felg? O nie, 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 ja, ja chcę czarne fele. No i kocur, bandyta. Bo coś mi tu nie pasuje. <laughs> Czemu rejestracja kosztuje dziewięć osiem pięć zero cztery cztery jeden sześć trzy? Ja miałem już zero buksy. A my... Uhuhu, Friziu. Taką albo taką, albo taką zwykłą, najzwyklejszą. Dobra, weźmy... Mm, matową, albo nie, metaliczną. No i tą rejestrację bym zrobił. Dobra, bye. Ale kocur teraz. Zawiodłem się na tym tuningu. Myślałem, że będzie lepiej. A jak spoiler dołożyć? Bo wiem, że się da. A może to tutaj trzeba dalej? O, jest rejestracja. Kup. No i teraz idealnie. O. Jak tu, jak się biegi wrzucało? Ej.
No chłopie, w tyłek mi wjechałeś. No wyjedziesz? Nie, no teraz to idealnie, ładnie wyszło. Ładnie beta wyszła. Będziemy dzisiaj tuningować auta moje. Nakaz w prawo, no to jedziemy w prawo. Maluszka zrobimy różowego. Miałem Passata jeszcze w tej grze. B pięć. To była jazda. Dobra, nie, ja jadę B M W, nie muszę kierunków używać. A jednak nie. O, no i widzicie, tak się jeździ. Ja was, nauczyć was jeździć, to patrzcie, tak się wjeżdża w zakręty. Na ręcznym oczywiście, bo jak żeby inaczej. Tutaj tak samo w prawo, na pełnej. Kurde, dopiero co tuning zrobiony. Ale to auta są białe. Wszystkie. W sumie tak, trzeba je stuningować. Żabka! Żabka! Nie da się wejść do żabki. Szkoda. Owned Wheels. Dobra, bierzemy maluszka. Czy maluch będzie biały? Tak. Ojej. Jadę. No i patrzcie, tak się tu mi jeździ. Ej, szczerze? Czekajcie. A myślałem, że coś tam się zmieniło. Hop, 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 hop. Co to za... Cyfrowy Polsat Antena. Pff. Przyjechał maluch na tuning. I tutaj robimy wieś tuning. Ja tu chcę wieś tuning zrobić. W maluchu wieś tuning. W ogóle miał Jastrząb ze mną grać, ale nie zagraliśmy z Jastrzębiem na koniec. O. Dobra, tutaj mamy jakiś jeszcze auto dudek, body kit. Na słowo honoru, dobra, kupimy to. Kolor oczywiście, że nie, to jest paint type. O, tak. Maluch jakby Freeze go kupił. No felgi zrobimy czarne. Kocur będzie. Rejestrację też zrobimy. Maluch. Aha.
A jak zrobimy tak napis po prostu? Też nie. Um, idealnie. Takie coś jest na hulajnodze, na Aprilii. Co to jest plate frame? Wypożyczalnia. Autodudek. A, to jest to. Autodudek części i wypożyczalnia. Nie, autodudek weźmy. Kupmy bodykita. Yy, Jastrząb mi mówił, że bodykit jest bardzo tu fajny, ciekawy. Dlatego... Ło, pff. <laughs> Całe szczęście, że nie muszę tego kupować, zanim to się pojawi. Ale wspaniały bodykit, naprawdę. Jaki spoiler! Dobra, nie default. To tutaj jest jeszcze do wymiany. A tu każde koło, dobra. Mamy to. L zero jajko. Mogę wyjeżdżać. Jum. Nie no. Maluch Freeza, maluch Freeza, dosłownie. Maluch Freeza. Maluch Freeza, może być. Kupiłem malucha od Freeza. I się nim wożę jak król. Zrobiłem nawet... <laughs> Ej, zro... było zrobić rejestrację K jeden Freeze. Papa telefoniku. Normalnie malucha Freeza mam. Dobra, ja chcę zrobić jeszcze tuning w wspaniałym Oplu. Kupiłem go tylko dlatego, że mój tata ma takiego, tylko że miał renówkę i to było, jak go kupiłem, jak była renówka, a nie Opel. Czekajcie, i mnie teraz coś bardzo ciekawi. Jak ja teraz zrobię tak. Mieszko auto z Darłowo, salon, serwis, komis, części zamienne, doradca serwisowy. Zarąbiście. Nie wiem, czy polecam. Nie powiem. To mnie bardzo rozwaliło. Dobra, i teraz weźmiemy B M K. To czy ona będzie już stuningowana? Tak! W końcu. Znaczy w końcu to jest dobrze, bo nie trzeba zmieniać kolorów, a jak chcemy zmienić, to zmieniamy. A bardzo się cieszę, bo za każdym razem jak w to grałem, to niestety trzeba było zmieniać kolor w ustawieniach. A ja nienawidziłem tego. Czekajcie, semi-tracks. Aha, to do kupienia po prostu. Weźmy trafi trafika tego Opla. Biały bus. Wrzucamy jedyneczka. A ręczny był spuszczony. I jedziemy. Tuning. Czekajcie, włączymy caps locka tylko. W ogóle nie słychać tego auta.
To z powrotem jest taki dźwięk? Powrócił dźwięk. No jasno piszę. Dobra, bo hamulec miałem wciśnięty. Nie zdałem sobie z tego sprawy. Dobra, hop. I jak ja nie będę mógł s-, jak nie będę mógł tego stuningować auta, to ja będę, ja się załamię. A czekajcie, bo tu, tu jest taki większy wjazd jakby dla tirów. Więc możliwe, że... Aha. Nie no, busem wjechał tutaj obok. Nie no, ale... Body kit w maluchu jest zarąbisty. Dobra. Tutaj też <laughs> robimy freeza. Nie no, tutaj bym zrobił niebieskiego, bo jak mówiłem, niebieski w serduszku. Oj, troszkę za... Jasny, za, za ciemny. O, taki? Nie, teraz za ciemny jeszcze. O, taki? No, uznajmy, że jest git. Matowy. Zróbmy może czarne felgi. Dobra, czarne. Wszędzie czarne felgi mają być. Ramki. A, to jest ten, tablica. Dobra, niech będzie taka. Przejdziemy pomysł na tablicę. Albo nie. Jakąś losową. Ym, G, A, czyli G S L dziewięć A zero dziewięć. Wiem, że jest git. Jakby coś, to była losowa rejestracja. Gdzie jest profi auto? <laughs> Dobra, uznajmy, że jest git. I wszystko za darmo, dlatego się kupuje Game Passy, zanim są drogie. No i wjedziesz mi w tyłek, nie? Mercedesem. A, pojechał też do nie tego garażu, dobra. Dzisiaj musimy przerobić wszystkie auta, żeby już później nie modzić w nich. W ogóle mnie ciekawi, jak Jastrząb stuningował. Czy on zrobił sobie body kit na słowo honoru w maluchu. Bo Jastrząb też w to gra i też będą kiedyś odcinki z Jastrzębiem. Papa, Opel. Będą odcinki z Jastrzębiem na sto procent. Z tego. Więc będą.
Jedziemy na drifty. Chociaż tak, tak dwadzieścia minut tuningowania aut było. Także troszkę długo. Ale spawn. Czy ja muszę użyć kierunków? No bo wydaje mi się, że jak mam B M W, to nie. Musiałem to zrobić. Dobra, bo ja nic nie widzę. I ładnie wyszła B M K. B M K naprawdę ładnie wyszła. Ale jakbym miał robić Mercedesa, no to zrobimy w nim L zero jajko obowiązkowo. Bo jak możecie wiedzieć, to ja uwielbiam Mercedesy. Wiu, siu, piu. Ja myślałem, że bokiem wylecę. Da się tym jeździć fajnie, driftem. No. <laughs> Ale mnie wciska w fotel. Nic nie widzę. Siu! Czekajcie, ym, jakoś grafiki. O, teraz więcej widać. No. Czekajcie, a jak zrobimy teraz jakoś grafiki na maksa? Aha, to po prostu tako jest, okej. No i teraz mogę jeździć, dobra. Czyli trzeba zapamiętać, żeby... Utknąłem. Tak, utknąłem, B M K utknęła. Tak, zielona B M W. Mogliśmy zrobić niebieską w sumie. Niebieska też ładna. Taksi strefa dwa, czyli inne zarobki tu są. Ej, dobra, ale jak mamy najniższą jakość grafiki, tak widzicie, to mi tak oskacze. Brzydko, a my nie chcemy skakania. Oj, czy ja... Tory! Pociąg. Ciuch, ciuch. Oj, tutaj się nie da wjechać już. Pociąg jedzie. Pociąg na stację. Uwaga, zapowiedzi.
Pociąg na stację przyspieszony Legnicą, jajecznicą.
Wspaniałe. Co? Gram. Jak widzimy, pociąg wspaniały jedzie. Zaraz dojedzie do stacji. Uwaga, uwaga. Jum. I czemu nie, nie włączają się te zapowiedzi? O, zrobili blokadę, żeby nie wypadać. Nie spodziewałem się tego. W ogóle spróbujemy się dostać do salonu tego, chociaż już nie. O, jego już nie ma pewnie. Albo zostawili go, nie wiem. Oh, dobra, podjedźmy w jakieś ładne miejsce, żeby zakończyć odcinek, bo już dwadzieścia pięć minut nagrania mamy, a ja to jeszcze będę musiał wyciąć. A montaż filmów moich nie jest taki prosty w moich rękach. Dobra, wsteczny. Pa, no dobra. Uwaga, czy kierownica skręciła? Nie. Także żegnam się z wami z mojego wspaniałego B M W z rejestracją L sześć jajko. Z tyłu też jest. <gasps> Zapomniałem, że są piesi. Czekajcie, muszę coś zrobić. Musimy znaleźć pieszych. Poza tym już. On może idzie tu. Ja chcę, żeby on tutaj przeszedł. Błagam, chłopie, idź tu. Ja muszę to zrobić, wiecie co. To masz hajto. <laughs> Tak. Idziesz? Idziesz. <laughs> Tomasz Hajto. Tomasz Hajto. Pium! <laughs> Czemu mnie to bawi? A chłop do Biedronki idzie. Chłopie, było iść przez środek ulicy. Ja na twoim miejscu bym tak zrobił. O! Czekajcie, jeszcze coś. Idealne zakończenie filmu. To jest fajne dopiero. Patrzcie, on też... Szlabany się zamknęły? Nie jeszcze. O, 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 idealnie.
O. Pamiętajcie, nie róbcie tego w domu, a właściwie w prawdziwym życiu. W Robloxie można. Jedzie pociąg! Jedzie pociąg z daleka, <laughs> na nikogo nie czeka. No, dawaj, dawaj ziomeczku. Co pipczysz? <laughs> O, gość musiał się zatrzymać, żeby zobaczyć, czy może. A. Jadę. Jedziemy pociągiem. Pojechali. Pociąg nie przyjechał. Czekajcie. Żeby było, że jesteśmy bezpieczni, tak? On mi tu wypluje? Co mi się dzieje z ekranem? Długi ten pociąg. Tak się zakończył żywot B M W. Dobra, to zakończyło nasz odcinek. Dziękuję bardzo za oglądanie. Pa, pa.